Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy czwartek, tydzień się pomału kończy, no bo jeszcze jutro jest piątek i nasze nagranie, spotkanie jak zawsze dziesiąta trzydzieści, natomiast no generalnie tydzień się zaczyna kończyć, więc zobaczymy, co jeszcze jest ważnego do powiedzenia i czy te tygodniowe świeczki, które nam się rysują, tak się zakończą właśnie, jak to teraz wygląda. Generalnie chodzi o perspektywy dla dolara. Dolar na razie traci. Mówię na razie, bo pytanie, czy to się utrzyma. Pytanie o inflację, pytanie o, o, o podwyżki stóp, znaczy podwyżkę stóp w listopadzie Fedu i, i pytanie o, o to, kiedy się zacznie dyskusja o pierwszych obniżkach stóp w U S A i, i dlaczego to wszystko jest takie, takie ważne. Dzisiaj właśnie o tym będziemy sobie rozmawiali, o dolarze, natomiast zanim to wszystko powiem, to oczywiście tradycyjnie plansza, którą dobrze znacie, czyli plansza mówiąca o tym, że w programie nie ma rekomendacji, że w programie staje się przekaz wiedzy i poglądów autora tego, tejże, tejże prezentacji komentarza, tak, którą oglądacie. I samodzielnie Państwo decyzje podejmują już na własne ryzyko, odpowiedzialność, oczywiście decyzje dopasowane do Waszego profilu ryzyka, tak? W związku z tym to proszę traktować jako komentarz, jako edukację, a nie jako wytyczną po prostu. Teraz tak, kontakt jest możliwy zarówno na parę sposobów. Bardzo fajnie, że nam działa dzisiaj również czat. On działa na żywo na YouTubie podczas trwania programu, czyli dziesiąta trzydzieści jeden, trzydzieści dwa do dziesiąta pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, ale też można wysyłać do mnie maile, można też polubić strony na Facebooku. Ja tam na Facebooku oczywiście dawno, dawno tam nie było nowych treści, ale obiecuję, że będą, bo będzie okazja ku temu, żeby o tym pisać. Okazja z tego powodu, że że, że proszę Państwa, mamy spotkania. Ja to mówiłem wczoraj. Zapraszałem Państwa do Łodzi, bo w Łodzi, w Łodzi ja będę siedemnastego października, czyli we wtorek za tydzień.
Potem też będę w Warszawie trzydziestego pierwszego października i w Lublinie siódmego listopada. Tak? Pozostałe terminy będzie tam też pani Sierakowska, która się zajmuje surowcami u nas, będzie pan Konrad Ryczko, więc no i też inne osoby, które jak tutaj można sobie wyczytać, tak powiem, też przedstawią ciekawe tematy, czyli smart money na rynku, analiza wolumenu, mierzenie apetytu na ryzyko, no i temat obligacji, tak, więc myślę, że też również coś, co ostatnio przyciąga uwagę, mamy duży wzrost rentowności, więc pytanie, czy już to czas, żeby kupować obligacje, czy też nie. Zapraszam, tutaj będzie można sobie o tym też pewnie posłuchać i porozmawiać. W związku z tym spotkania, tak jak powiedziałem, w, mamy w ośmiu miastach Polski. Tutaj zapis, zapraszam do zapisywania się. Link do zapisów można znaleźć też w podpisie filmu na YouTubie. Tam po prostu wtedy będziemy wiedzieli, ile z Państwa osób przyjdzie, będziemy się mogli przygotować, kupić ciasteczka, kawę i tak dalej. Także zapraszam, będzie na pewno miło i sympatycznie. Dobrze, już przechodzę do meritum, bo się rozgadałem, więc już pokazuję, co dzisiaj jest ważne. Oczywiście wałkujemy temat inflacji. Inflacja w U S A, która, no właśnie, pytanie, czy ona już, czy znowu będzie opadać, czy też nie. To jest w ogóle ciekawa rzecz, bo oczekiwania co do tej inflacji, którą poznamy dzisiaj o czternastej trzydzieści, zakładają, że ona ma być we wrześniu nieco niższa. Nieco niższa, czyli, no właśnie, tutaj próbuję pokazać grafikę i widzę, że coś się dzieje dziwnego, się stronka ładuje, ale się widzę, o, teraz dobrze. Tak, posłużę się kalendarzem Micronextu, który pewnie dobrze znacie. Tak po prostu wygodniej jest tutaj jakoś mi to pokazywać. Założenie jest takie, że we wrześniu inflacja konsumencka nieco spadła w ujęciu rocznym z trzy i siedem do trzy i sześć, natomiast bazowa z cztery i trzy do cztery i jeden. W przypadku bazowej jest to tak naprawdę kontynuacja tego, tego spadku widocznego już od kilku miesięcy. Jak Państwo widzicie, szczyt w dwudziestym drugim wrześniu, czy już rok temu, na poziomie sześć i sześć. Do tego momentu ta inflacja osuwa się w dół. No i też właśnie według tego, co dzisiaj zobaczymy, pewnie też się osunie. No właśnie, znaczy mówię pewnie, bo oczywiście wiadomo, że nie ma, nie ma pewności, czy się, czy się osunie. Natomiast generalnie to, co jest ciekawe, proszę Państwa, to jest to, że wczoraj mieliśmy też inflację producencką, tak? Czyli ta P P I i P P I się podnosi do góry. To oczywiście może mieć przełożenie na dane C P I, bo tam zazwyczaj jest, takie, jest taki efekt przesunięcia o jakieś parę miesięcy. Znaczy mówię może, bo nie musi, bo może jeżeli firmy będą w stanie przerzucić te wyższe koszty produkcyjne na, na konsumenta. To się nie zawsze udaje, tak? Ale być może, znaczy przyjmuje się takie coś, że jak P P I rośnie, to C P I też może wzrosnąć. W związku z tym, ja wczoraj mówiłem Państwu o tym, że dolar najprawdopodobniej w krótkim terminie wyczerpał ten ruch w dół, tak? Bo spadki się obserwowali w tym tygodniu dolara i wydawało się, że właśnie te dane P P I, C P I dzisiaj zatrzymają ten trend na, na dolarze. Natomiast w tej samej układance jeszcze jest inny element. Wczoraj były zapiski z posiedzenia Fedu we wrześniu. Tego posiedzenia, na którym stopy nie wzrosły, ale które zaszokowało rynki tym, co się pojawiło w tak zwanym wykresie kropkowym. Tak? Oczywiście nie chodzi tylko o utrzymanie tej chęci do podwyższenia stóp na jesieni, ale chodzi o to, że w przyszłym roku decydenci dostrzegali jakby tylko dwie obniżki stóp. Dwa razy po dwadzieścia pięć, a nie, a nie cztery razy dwadzieścia pięć, czyli sto punktów bazowych, jak to było jeszcze w czerwcu. I to był ten szok, tak, że ma być tak płasko na stopach, że one nie będą spadały szybko, tak. Natomiast do tego wczoraj tak naprawdę nie było zbytnio odniesienia, tak. Zapiski raczej pokazały to, że ta dyskusja była wokół tego, że co do tej podwyżki jesiennej, no to trzeba być ostrożnym, bo to musi być dobrze przemyślany ruch i tak dalej i tak dalej. Co w kontekście tego, co ostatnio decydenci mówili, że rentowności już tak wzrosły, że to załatwiło sprawę, tak naprawdę redukuje, redukuje jeszcze bardziej oczekiwania na, na, na tą podwyżkę w listopadzie. Z tym, że temat podwyżki w listopadzie, tak jak mówiłem wczoraj i jeszcze w poniedziałek i tak dalej, w tym tygodniu, został już zamknięty.
Spójrzcie Państwo, osiem i sześć dziesiątych procent szans na to, żeby stopy pierwszego listopada wzrosły. Po prostu nie ma tego tematu. Nawet jeżeli dzisiaj C P I byłaby wyższa, no nie ma szans, żeby rynek nagle się odkręcił i poszedł do góry. Tak? Po prostu takie jest założenie, tak? Że Fed w listopadzie też stóp nie podniesie. No i teraz tak, jeżeli nie podniesie ich w listopadzie, no tak naprawdę nie podniesie ich wcale. Tak? Bo to, co mówiłem jeszcze tydzień, dwa temu, że w grudniu czy też w styczniu to już nie jest czas na podwyższanie stóp, zwłaszcza że to już będzie inny, będziemy w innej fazie cyklu gospodarczego na świecie, nie tylko w U S A, i po prostu biorąc pod uwagę to, że podwyżka stóp działa z opóźnieniem, po prostu podwyższanie stóp w grudniu czy w styczniu nie ma sensu, no chyba że się pojawiają jakieś nieoczekiwane czynniki inflacyjne, na które trzeba reagować, no ale tego na razie nie widać. I, i po prostu, po prostu e, mamy temat właśnie braku podwyżek stóp w U S A, natomiast brakuje w tej układance tego, że by dolar dalej mógł słabnąć, to potrzeba nie, nie tylko tego, że nie będzie podwyżek stóp już więcej, tylko potrzeba tego, żeby gdzieś się pojawiały jakieś zalążki do spekulacji nad tą ilością obniżek. Czy rzeczywiście łącznie tylko pięćdziesiąt punktów bazowych mogło spaść stopy w przyszłym roku, czy też może ta setka powróci, tak, do dyskusji, która jeszcze była w czerwcu. E, więc to jest na pewno ważny element, który mógłby właśnie wydłużyć tą e, korektę dolara. Natomiast tego na razie pewnie nie będzie, no bo skoro P P I wyszła wczoraj wyżej, dzisiaj C P I no nie będzie niższa, też pewnie będzie albo tak rynek to wymyślił, albo będzie nieco wyższa. Więc to, co ja chciałem Państwu wczoraj pokazać i też pokazuję, to jest to, że na koszyku dolara, czyli na futures, to nie F U S D, future na dolar index, mamy i możemy mieć trudność z zejściem wyraźnym poniżej tej pomarańczowej strefy. Tak? To jest ta strefa, która się opiera tutaj tak naprawdę o te, o te szczyty z lutego. Wprawdzie ten pierw, ten najwyższy punkt, który był już na początku marca, sto pięć osiemdziesiąt sześć, został oczywiście naruszony w dół, ale właśnie, żeby, dla, żeby całość się wypełniała, to musimy jeszcze zejść poniżej poziomu sto pięć. sto pięć zero zero, tak? I poniżej tego sto pięć zero zero, jak widać, na razie nie schodzimy i z tym mogą być trudności. Więc jeżeli nie zejdziemy, no to rynek jeszcze raz może się podrywać do góry. Pytanie w jakiej skali, tak? Ale może, tak? I właśnie to podrywanie do góry być może nam się tutaj jeszcze raz pojawi. Oczywiście to może być podrywanie do góry, które zostanie znowu potem że tak powiem, cofnięte, tak? Ale mówimy właśnie o tych, o tej perspektywie najbliższych kilku dni, gdzie mam wrażenie, że widać raczej to, że dolar niekoniecznie musi się dalej osłabiać. Wiem, może się kłócę o te kilkudniowe ruchy, bo perspektywa najbliższych tygodni, no wydaje mi się być taka, że tu jednak nawet jeżeli dolar teraz się poderwie, to on jeszcze raz potem się cofnie i być może to, co widzimy na wskaźnikach, takie zalążki do tej korekty dolara, która by się rozwijała, być może będą, tak? Natomiast no generalnie, jak widać, pewne trendy się muszą tworzyć, być może z pewnym opóźnieniem, tak? Czy trochę trzeba na nie czasu, tak? Więc być może coś takiego, tak? Nas yy, czeka. Więc patrząc na, na, proszę Państwa, jeszcze element giełdowy, yy, tutaj trochę nie ukrywam zaskoczenie, bo rynek giełdowy zachował się wczoraj lepiej niż mógł, tak? Wskaźniki dalej się podnoszą, świeca wczoraj była wzrostowa, tak? Nie doszło tutaj do przesilenia tego, co było dwa dni temu, więc to wygląda, no nieźle to wygląda, tak? Szczerze mówiąc. Na future na S P pięćset, na Nasdaqu też to wygląda nieźle, natomiast ja pozostanę tutaj jakby w temacie pewnej ostrożności, że tutaj coś się może takiego pojawić, mówię dzisiaj, jutro coś, co nas nieco będzie próbowało korygować, tak? Natomiast układ na Nasdaqu przynajmniej jest dobry. Pytanie w związku z tym o yy, głębokość tej korekty, być może nie będzie duża, ale coś tutaj się takiego może nam po prostu yy, właśnie wyrysować, tak? W przypadku S P pięćset yy, tutaj mielibyśmy wtedy jakiś spadek nawet, nawet być może do cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, tak? No, w zależności od tego, jak to się to rozwinie. Natomiast oczywiście to nie będzie, znaczy inaczej, to nie jest wskazówka do tego, żeby, mam wrażenie, mówić o tym, że my zawracamy, tak? Być może jakby skala tego tutaj jakby ruchu e, sugeruje, że dojdziemy gdzieś tutaj do górnego ograniczenia tego kanału, czyli prawie cztery tysiące pięćset. Mówię prawie cztery tysiące pięćset, oczywiście to nie jest od razu, ale gdzieś takie, taki scenariusz nam się zaczyna rysować, że, że być może to będzie wyglądało właśnie jakoś w ten sposób, tak? Gdzieś w dalszej części jeszcze października, może na początku listopada. Czyli generalnie widać, że jest nieźle.
To, że jest nieźle, to jeszcze pokazuje nam zachowanie cen ropy. Proszę Państwa, ropa wczoraj potaniała. To po części mógł być efekt spotkania pomiędzy Putinem a księciem Arabii Saudyjskiej w Moskwie. To jest taka ropa dzienna, to jest ropa nastominutowa, ale wczoraj, jak spojrzymy na wykres ropy, to wczoraj mieliśmy cofnięcie na ropie, mimo tego, że pojawiają się ataki na Izrael z terytorium i Libanu, i z terytorium Syrii. To oczywiście Hezbollah tutaj tam ma też swoje, swoje, że tak powiem, bojówki, które, które są coraz bardziej aktywne. To oczywiście może rodzić obawy o jakąś eskalację kryzysu. Natomiast pamiętajmy o tym, że no generalnie i Liban, i, i Syria są krajami słabymi, krajami, które są infiltrowane przez właśnie bojówki palestyńskie, w związku z tym to nie jest chyba nic nowego. Ale generalnie ropa się cofnęła, w związku z tym to pokazuje, że rynek się za bardzo nie obawia eskalacji, że rynek traktuje to wszystko jako taki element lokalnego konfliktu. I to jest jakiś pozytyw, tak? Przynajmniej dla, dla tego tematu rajdu ryzyka. A tutaj tak, mamy naruszenie linii spadkowej trendu, choć mówię, z naruszeniami jest tak, że trzeba z reguły przyjąć filtr do dwóch dni po takim naruszeniu, bo to właśnie jest takie, że naruszamy, potem dzień, dwa i się wracamy, tak? Więc jeżeli w piątek wieczorem nie zejdziemy poniżej z poziomu sto sześć, czyli jeden zero sześć, tak, czyli tej linii trendu, no to w tym momencie jest wszystko ok, tak? Mamy wyjście do góry, tak? Natomiast jeżeli zejdziemy, no to, to zejdziemy, tak? To jeszcze po drodze bardzo ważny poziom jeden zero sześć trzydzieści pięć, on jest o wiele ważniejszy niż ta linia trendu, bo to jest poziom, który bazuje chociażby na dołku, który był w końcu maja. jeden zero sześć właśnie trzydzieści pięć. Także jakbyśmy przeszli jeden zero sześć trzydzieści pięć, no to potem jest droga otwarta do nawet jeden zero osiem, jeden zero osiem dwadzieścia, tak? Ta dawna linia, dawna linia, proszę Państwa, trendu wzrostowego, która została naruszona na początku września. E, więc nawet takie coś, tylko moje pytanie, czy to w tym ruchu, tak? To co pokazywałem też z giełdami, że być może właśnie cofnięcie i potem, e, potem jakaś próba jeszcze raz ruchu do góry. Wiem, wczoraj pokazałem Państwu scenariusz bardziej tego typu, ale na to wygląda, że po prostu po wczorajszym dniu, po tej reakcji na tą inflację P P I, mam wrażenie, że rynek chyba chce jeszcze coś dalej rozgrywać, nie tylko ten mały kawałeczek. Dobra, idziemy na dalej. Funt dolar. Dolar jest tutaj, czyli, czyli proszę Państwa, jeden dwadzieścia siedem, jeden dwadzieścia trzy zero siedem, dołek z końca maja był naruszony wczoraj. I teraz tak, był naruszony wczoraj, proszę Państwa, w cenach zamknięcia, bo close jest jeden dwadzieścia trzy dziesięć. Więc to by pokazywało, że On nawet jeżeli byśmy się dzisiaj cofali jutro, to, to jest sygnał tego, że rynek będzie chciał być wyżej. Tak? Bo jeżeli narusza w cenie zamknięcia ważny poziom oporu, to z reguły potem go dalej narusza, tak? Czyli dalej wychodzi ponad niego. Więc tutaj, tutaj um, cofnięcie jakieś oczywiście może być, natomiast myślę, że na funcie ta linia spadkowa trendu, ona w tym momencie jest na jeden dwadzieścia cztery, że ona będzie sprawdzana. To nie musi być dzisiaj, ale generalnie za kilkanaście dni pewnie tak i pewnie zobaczymy jeszcze, jeszcze wyższe poziomy, gdzieś dwadzieścia cztery, czterdzieści nawet, tak? Tam te dawne, dawne ważne opory. Dobrze, dolar jen. Tutaj jest ciekawostka, bo mm, napisałem też Państwu w komentarzu, że w dzisiejszym tutaj przed spotkaniem, że rynek będzie testował wytrzymałość decydentów, bo dolar jen, w przeciwieństwie tego, co dzieje się z dolarem na parach euro-dolar czy funt dolar, co się pewnie teraz widzieli, dolar jen nie schodzi w dół. Dolar jen uparcie stoi w miejscu, co sugeruje, że w przypadku wzrostów dolara na świecie my z automatu atakujemy sto pięćdziesiąt. Tak? To pokazuje też to, że rynek no, powie pewnie znowu, no to sprawdzamy, pokażcie karty, czy macie znowu siłę na interwencję, tak? Czy znowu sto pięćdziesiąt, czy też może wyżej. No w każdym razie dolar jen pewnie będzie chciał to sprawdzić, natomiast czy wyjdziemy wyżej? No, powiem tak, te interwencje pewnie się powtórzą. Tak, mam wrażenie, że decydenci w Japonii są mocno poirytowani i, i, i tej okazji, że tak powiem, do interwencji sobie nie przepuszczą, więc tutaj mm, duża zmienność, jeżeli przekroczymy poziom sto pięćdziesiąt. I to, co jeszcze warto pokazać, ostatnie dni to dyskusja trochę większa na temat sytuacji w Chinach, bo tam się mówi o kolejnym pakiecie stymulacyjnym, że nawet bilion juanów mają być jakieś obligacje właśnie na, na taką kwotę wyemitowane, w związku z tym coś się tam dzieje w Chinach. Natomiast czy to się przekłada na kurs juana? No tak widać, że tak sobie, nie? Czemu tak sobie? No bo jeżeli pakiet stymulacyjny ma być finansowany większym długiem, no to nie uda się, że tak powiem, wypełnić kryteriów zadłużeniowych, a to zawsze wygląda gorzej. To zawsze jest pewien niepokój, tak? W związku z tym na juanie mam wrażenie, że raczej mówimy o stabilizacji, niż, niż mówimy o tym, że miał być juan jakoś szczególnie, szczególnie mocny. To taka uwaga a propos właśnie takich różnych stymulacji.
E, dobra, przechodzimy jeszcze, a nie, dobra, to już możemy przejść do złotego, bo jest czas na to. Ewentualnie jeszcze się wrócę do innych wątków w razie potrzeby. Złoty, wczoraj mówiłem Państwu o tym, że koszyk Bossa P L N jest za wysoko, tak, że osiemdziesiąt trzy to jest ten punkt, że osiemdziesiąt trzy trzydzieści, które wczoraj podczas programu było, to za wysoko, że to będziemy kasowali, no i to kasujemy, tak, po prostu tu się, tu się cofamy. No i teraz pytanie jest takie, czy złoty już zrobił wszystko, co mógł zrobić, w sensie odreagował tą wrześniową słabość, czy też coś jeszcze się pojawi, tak? No, odpowiedź nie jest taka prosta, zależy głównie od tego, co stanie się na świecie. Jeżeli byśmy założyli, że na świecie po tym ewentualnym cofnięciu się giełd, podbiciu dolara dzisiaj, jutro, w poniedziałek, znów spróbujemy robić marsz do góry, to czemu nie? Tak? Tutaj oczywiście może tak być, że po prostu ta linia jest narysowana jakby za bardzo stromo i należy ją wykasować i szukać jakiejś innej, tak? Gdzieś tego typu kanał robić, no załóżmy tak. Mówię, na razie jest taka czysta hipoteza, tak? Ale załóżmy, że takie coś będziemy robić, tak? W związku z tym mamy wtedy przestrzeń do, tak? Do rozegrania jeszcze czegoś dalej, tak? Ale mówię, na razie to trudno bardzo ocenić, czy tak się to zadzieje. W krótkim terminie widać, że złoty zrobił to, co mógł zrobić i przestrzeni do ruchu nie ma. Czyli jeżeli oczekujemy, nie wiem, że szesnastego października rano po wyborach będzie jeszcze jakaś euforia, hura i tak dalej. Nie, nie będzie, ponieważ ten wynik wyborów, on jest tak naprawdę zagadką. Oczywiście ostatnie dni przyniosły jakiś taki komponent wyborczy, że było kombinowanie, a może wygra opozycja, a może K P O, może te tematy powrócą, tak? Natomiast sondaże to jest close call, tak? To jest wszystko na granicy błędu wyborczego, czyli to, to, że nie wiem, w niedzielę wieczorem zobaczymy tak zwany exit polls po zamknięciu lokali, nie oznacza, że taki, taka konfiguracja będzie realnie w poniedziałek rano. To wszystko się może poodwracać, tak? Więc ta niepewność co do wyniku poniedziałkowego pewnie się za chwilkę zaznaczy w kursie. I pewnie jeżeli dzisiaj będzie pretekst, że na świecie jest gorzej, to jutro na złotym też będzie gorzej, tak? Więc euro złoty wczoraj spadł do cztery pięćdziesiąt jeden, prawie że dzisiaj odbija na cztery pięćdziesiąt trzy i jeszcze może odbić. To jest taka przestrzeń gdzieś do cztery pięćdziesiąt pięć, nawet cztery pięćdziesiąt sześć, tak? I wtedy potem myślimy, co dalej, tak? Czyli mamy przestrzeń, a potem, a potem myślimy, co dalej z tym zrobić, tak? Czy, czy jeszcze rozegrać coś, czy nie. W każdym razie na razie podbicie jakieś powinno się tutaj e, pojawić. Co do dolara złotego, No tutaj, proszę Państwa, jest tak, że także mamy, mamy, mamy też podbicie do góry. Zejście ostatnie było nawet poniżej cztery dwadzieścia pięć. Głębsze niż się to wydawało, wszystko jest. Więc teraz podbicie do cztery dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, nawet dwadzieścia dziewięć może mieć miejsce. Natomiast, natomiast tutaj można by zrobić taką szybką linię, która jest trochę jednak za szybka, w związku z tym ją wykasujemy. Natomiast później zobaczymy, tak? Z cztery dwadzieścia osiem, cztery trzydzieści, czy dalej próbujemy coś kombinować jeszcze w dół, czy też już odbijamy, tak? Do tego pewnie będziemy wracali jeszcze w naszych programach, pewnie w poniedziałek, wtorek i tak dalej. W związku z tym zapraszam jutro, zapraszam też właśnie w kolejnym tygodniu. Do zobaczenia.